Kolejna asana to pozycja okrętu. Leżąc na brzuchu złap się lewą dłonią za lewą kostkę, a prawą dłonią za prawą kostkę. Weź wydech i z wdechem unieś się nad matę. Jednocześnie napinasz brzuch i plecy, żeby unieść górną część tułowia, jak i pośladki i nogi, żeby unieść tylną część tułowia. Barki od uszu, otwarty mostek i oddychaj. Mięśnie brzucha przy swobodnym oddechu wprawiają ciało w takie delikatne falowanie i właśnie o to chodzi w tej pozycji. Po sześciu pełnych oddechach opadnij z powrotem na matę i odpocznij. Jeśli czujesz się na siłach, wytrwaj w tej asanie na dziesięć pełnych oddechów. Ta pozycja bardzo dobrze wzmacnia mięśnie brzucha oraz lędźwiowy odcinek kręgosłupa.